Kulkoklikacz, część pierwsza, strony sześćdziesiąt cztery i sześćdziesiąt pięć, podręcznika Lubię to klasa szósta, Szkoły Podstawowej, wydawnictwo Nowa Era. Na początek ustawię tło gry i tło startowe. Kolor wstępny. Teraz dajemy napis. Kulkoklikacz. Damy czcionkę, tak jak w podręczniku. Nie będziemy wstawiać tekstu, tylko sam tytuł. Zmienimy nazwę tego tła jako ekran podłoga startowy. Enter. Teraz tworzymy drugie tło koloru na przykład takiego. Nazwiemy je tło podłoga gry. Enter. Mamy tła przygotowane. Teraz przygotujemy przycisk, czy wchodzimy w duszki, nowy i tutaj znajdziemy button. On ma dwie, dwa kostiumy. Ten pierwszy nazwiemy przycisk podłoga jeden, Enter. A ten damy, a ten damy przycisk podłoga dwa, Enter. Na przycisku pierwszym umieścimy napis Start. Powiększę sobie widok na dwieście procent. Tekst z caps lockiem Start. Ponieważ tło jest niebieskawe i napis niebieskawy, więc dam troszeczkę inny kolor napisu, na przykład na taki kontrastowy mamy. Przycisk możemy umieścić mniej więcej w tym miejscu i skrypty. Pierwszy skrypt dla przycisku to jest rysunek pierwszy, strona sześćdziesiąt pięć. A więc wygląd. Zmień kostium na przycisk jeden, czyli podczas startu gry pokazuje się ten przycisk. I damy funkcję pokaż i zatrzymanie skryptu.
Kolejny skrypt damy dla kotka. Na początku kotek ma być niewidoczny, a więc kiedy weźmiemy przycisk, to ukryj i zatrzymaj skrypt. Kolejny skrypt będzie dotyczył tła. Skrypt ukazujący pierwszą stronę, czyli tą. A więc wygląd. Zmień tło na ekran startowy. I teraz musimy dodać jeszcze elementy zmiennych, które w późniejszej części będą nam potrzebne. Zmienne, które będą liczyły nam liczbę punktów oraz pokazywały czas. Wchodzę w dane, utwórz zmienną, liczba, liczba, podłoga punktów i druga zmienna czas. Po utworzeniu zmiennych, które są widoczne, musimy je na początku programu ukryć, ponieważ przy starcie programu musi być widoczny ekran startowy, napis i przycisk start. Te zmienne powinny być ukryte, a więc damy funkcje ukrywające. Ukryj zmienną liczba punktów, duplikuj i ukryj zmienna czas. Dodatkowo damy funkcje resetujące liczniki na zero podczas startu programu, a więc ustaw liczba punktów na zero i ustaw czas na zero oraz funkcję zatrzymania skryptu. Uruchommy program. Start. Po kliknięciu, zobaczcie, zniknęły napisy. Przycisk Start na razie nie działa, ponieważ do niego nic nie jest zaprogramowane. To był etap pierwszy, strona sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć. Część druga będzie dotyczyła kolejnych dwóch stron. Dziękuję.